A ja Was witam z mojego pokoiku. Już prawie byłam jedną nogą za drzwiami. Już miałam iść po rowerek, już miałam sobie jechać. Bo mówiła, tam gdzieś tam kropelka deszczyku padała, teraz się zwiększyło troszeczkę. No i zrezygnowałam, wróciłam. Nie wiem, mam jeszcze trochę czasu. Jeżeli przez trzy godzinki nie będzie padało, to może jeszcze pojadę. Jeżeli będzie padało, nie fajnie, bo z parasolem jednak na rowerku. Nic się nie stanie, jeżeli zostanę w domu. No i tak właśnie sobie pomyślałam, że nie warto planować, wciąż tego <laughs> doświadczam. Nawet chwilę wcześniej pomyślałam i już plan się zmienił. No i fajnie, może tak ma być. Może mam tu posiedzieć i powiedzieć coś do Was. Nie wiem, co powiedzieć. No mo- może coś takiego. Kim jestem ja jako ja? Każdy sobie z Was może zadać takie pytanie. Kim ja jestem? I odpowiedzi jest mnóstwo. Każdy w tym momencie na zadane to pytanie odpowie coś innego. Ja mogę powiedzieć co? Jestem Polką, jestem kobietą, jestem żoną, jestem mamą. Jak troszeczkę zejdziemy niżej, mogę powiedzieć, jestem przyjacielem, jestem koleżanką, jestem czyjąś rodziną. Jeszcze dalej, jak zejdziemy niżej, mogę powiedzieć, jestem cząstką Boga, jestem iskierką Bożą, jestem miłością, jestem radością, jestem szczęściem. Jeszcze trochę mogę sobie tam niżej zejść, powiedzieć, jestem aniołem, jestem kimś wyjątkowym, jestem kimś niesamowitym, jestem kimś niepowtarzalnym, jestem kimś kochanym, uwielbianym i tak dalej. Kochani, jesteście kim, tym, kim chcecie w danym momencie. Chcecie być aniołem, jesteście aniołem. Chcecie być cudowną żoną, jesteście cudowną żoną. Chcecie być przyjacielem, jesteście przyjacielem. W każdym momencie jesteście kimś innym. To zależy od sytuacji. Z kim w tym momencie jesteście, z jaką osobą rozmawiacie, czy jesteście sami, czy jesteście w pracy. To jesteście pracownikiem, gotujecie obiadek, jesteście, jak to się mówi, gospodynią domową. Kochani, zobaczmy, ile my mamy ról w życiu. To nie jest tak, że my jesteśmy nic nie warci, jesteśmy jedną tam jakąś określoną jednostką i na tym się kończy. I to jest takie fajne. Odkrywajcie każdego dnia, kim jesteście. Raz jesteście rowerzystą, raz spacerowiczem, raz urlopowiczem. Zobaczcie, w każdym dniu kim jesteście, tak? No oczywiście ja też. Ja właśnie to teraz tak sobie pomyślałam. <laughs> W tym momencie mi to przyszło. I to jest takie fajne. Czyli ja mogę być kim chcę. I to jest takie potwierdzenie, tam gdzie ja kiedyś gdzieś tam przeczytałam, że my jesteśmy tutaj tak jakby na scenie, tak? Że w danym momencie odegramy jakąś rolę i za chwilę jesteśmy już kimś innym, tak? No i to jest fajne, bo możemy być różnymi osobami, wcielać się w różne osoby, doświadczać różnych rzeczy. Oczywiście nie mam tu na myśli nakładanie masek, udawanie kogoś, kim się nie, nie jest. Nie, nie, nie o to mi chodzi. Żeby udawać, cyganić i tak dalej. Po prostu jesteśmy w danym momencie tym, kim jesteśmy, tak jak wymieniłam poprzednio. A zakładanie masek mija się w ogóle z celem, bo to jest najgorsza rzecz, jaką możemy zrobić, tak? I bez względu na to, czy jestem mamą, czy żoną, czy przyjaciółką, czy sąsiadką, mam być cały czas sobą, czyli Bożeną Rudnicką, a ty Kasią, Basią, Zosią, Józkiem, Tadkiem i tak dalej. I to jest takie piękne, kochani. I to jest takie cudowne, bo ja y, wiem, doświadczam tego, y, wiem z praktyki, że lubię ludzi, jestem też gaduła, gdzie nie siądę, czy to jest autobus, czy to jest przystanek, czy to jestem chwileczkę w sklepie, zawsze nawiążę z kimś kontakt. Y, jakoś tak ludzie do mnie się przyklejają i zawsze jestem sobą. I takie fajne właśnie ostatnio stwierdzenia są, że ktoś mnie pyta, a kim ty jesteś, a kim pani jest? A pod filmikiem ktoś mnie zapytał, czy pani jest psychologiem. I już takie często określenia padają do mnie, że jestem aniołem. I tak to do mnie przylgnęło, tak mi się to bardzo spodobało. Dziękuję Wam, buziaczki, kochani. Bardzo Wam dziękuję z całego serca, że dużo osób tak do mnie mówi. I zaczynam się skupiać na tym, skoro jestem mamą, koleżanką, przyjaciółką i tak dalej, to dlaczego nie mogę być aniołem? Bardzo mi się to spodobało, chyba najbardziej ze wszystkich <laughs> rzeczy. I właśnie zaczynam chcieć być tym aniołem. No, na ile mi się to uda, nie mam zielonego pojęcia, ale w mojej duszy się coś takiego już narodziło. I właśnie ostatnio takie dostałam pytanie, a kim ty jesteś? Skąd ty się pojawiłaś? Ostatnio jechałam w autobusie, już wam to chyba wspominałam.
Pani siedząca obok mnie zapisała sobie mój numer telefonu i wpisała sobie mnie pod nazwą Mój anioł. Słuchajcie, boskie, to było niesamowite. Ta pani w ogóle mnie nie znała. Jechałyśmy do Polski z Monachium. I to jest takie cudowne. I ja chcę być tym aniołem. Naprawdę chcę być tym aniołem. Chcę właśnie doświadczać tego bycia aniołem. Tam, gdzie się pojawię, przytulać osoby, pogłaskać kogoś po głowie, spojrzeć w oczy, dać kropelkę nadziei, dać kropelkę miłości. Chcę pokazać tym wszystkim ludziom, że jest coś takiego jak miłość i żeby oni poczuli to w swoim sercu. To jest taka iskierka, którą niosę. Jakbym wzięła ze swojego kominka iskiereczkę małą i niosę do kogoś i mówię, masz, rozpal sobie ją, jeżeli chcesz. A jeżeli nie, to ona ci zgaśnie, jeżeli nie zrobisz z niej użytku. I ja mówię wam, yy, uwielbiam te rzeczy takie duchowe. Uwielbiam rozbudzać, rozniecać tą miłość. To jest tak, jakby rozpalało się kominek i za chwilę wiedziało się, że będzie się siedziało przy nim i będzie się grzało i, i, i wpatrywało się w ten ogień. I kochani, i co ja bym wam powiedziała? Zawsze bądźmy sobą, zawsze dążmy do poprawienia, ale nie innych, tylko siebie. Dążmy do tego, aby nasza dusza była co-, coraz fajniejsza. Yy, większość nas skupia się na sobie, co poprawić tam w sobie, denerwujemy się, że coś tam wy-, nam wystaje, że się nie mieścimy w jakąś bluzeczkę, sukieneczkę i tak dalej. Odpuśćmy to na chwilę i, i wejdźmy tam sobie niżej po tych schodkach, tam w głąb, w głąb siebie, tam do tego światła i zapytajmy, a co we mnie jest takiego cudownego? Co ja mogłabym tu wydobyć dzisiaj? A czym ja bym mogła tutaj pochwalić się? Komu bym mogła coś zanieść? Komu bym mogła coś pokazać? Kogo dzisiaj bym mogła pocieszyć? I to jest takie piękne. Co bym wam, kochani, tak powiedziała na koniec? Wzniecajcie te iskierki w oczach, w sercu. Rozniecajcie tą miłość. Jeżeli nie macie jej w sobie, biegnijcie szybko do tych osób, które ją mają, od których dostaniecie ją bez problemu, które wa-, te osoby wam nie pożałują tego, a wręcz odwrotnie, podadzą wam tyle, ile udźwigniecie, ile zdo-, ile przyjmiecie do s-, swojego serca. Nie biegnijcie do osób niefajnych, zawistnych, Takich, którzy nie są waszymi przyjaciółmi, którzy tylko udają przyjaciół. To ja was tak kocham, tak was mocno tulę, tak was mocno całuję. Ślę wszystko, co mam najlepsze. Bo dlaczego mam nie słać, skoro mam tego tak dużo, dużo, dużo? Skoro moje serce pragnie, aby jak najwięcej osób y, poczuło to, co ja. Moim marzeniem jest, żeby wszyscy ludzie na ziemi y, kochali się i czuli to, tą magię miłości. Wiem, że to jest marzenie, ale może kiedyś się spełni. Może kiedyś będą ludzie się tak naprawdę mocno kochać i dojdą do wniosku, że tylko to na tym świecie tak naprawdę się liczy. To ja was tak tulę do mojego serca. Bardzo, bardzo was tulę. Bardzo, bardzo was kocham. Cudownie was pozdrawiam. Pięknie się uśmiecham. Mimo że jest tak jesiennie, deszczowo, pochmurno, ale uwierzcie, u mnie jest zawsze słoneczko. Zawsze. Ono cały czas świeci dla mnie i dla was. Jeżeli u mnie świeci w moim sercu, to promienie automatycznie biegną do was. Buziaki. Kocham was.